Rozdział pierwszy. Zakrętu rzeźników. Tam, gdzie ostrza się śmieją, dzielnica rzeźników nie leżała daleko, ale droga do niej była jak przejście przez inną warstwę miasta. Wikos przeszedł przez kilka węższych uliczek, mijając kamienice, które wyglądały, jakby były w połowie drogi między snem a remontem. Rzeźbione okna, zacieki pod parapetami, kraty wygięte jakby z lenistwa. Tu nikt się nie spieszył, ale wszyscy patrzyli, jakby coś mieli do ukrycia. Artefakt milczał. Może i dobrze. Miasto miało własny głos, stukot wozów, nawoływania handlarzy z oddali, beczenie jakiejś zgubionej kozy, która najwyraźniej zaplątała się w tłum ludzi. Zakręt rzeźników nie miał szyldu, ale nie trzeba go było szukać długo. Najpierw przyszedł zapach, żrący, tłusty, lepki. Potem dźwięki, rżnięcie mięsa, rozdzieranie chrząstki, uderzenia tasaków o drewno, krzyk gołębia, który poleciał za nisko. I wreszcie widok. Wąska uliczka, zamknięta po obu stronach szeregiem niskich jatków z otwartymi frontami, wiszące półtusze wieprzy, głowy bydła z martwym, wypranym spojrzeniem. Krew w rynnach, która już nie parowała. Kamienie wyślizgane jak smalec. A między tym wszystkim dwóch krasnoludów. Obaj krępi, brodaci, z fartuchami tak czerwonymi, że już dawno straciły swój pierwotny kolor. Rzucali w siebie słowami jak siekierami. W ich języku nie było miejsca na ciszę. Kaj rzech w tą ta kosa? Gadaj, bo ci choby tym klejcem przez kulasy przeleciał. Wrzasnął pierwszy, trzymając w ręce coś między nożem a maczetą. Zamolcz się, dursi jeno fanzolisz. Sam ją godom, że jo nie brał. U nosu mi jo wirło, co? Odpowiedział drugi, równie wkurzony, choć z lekkim drganiem rozbawienia. A bo ty ciul jesteś, z grochem w miejsce mózgu. Tyś się chyba urodził z flaka, syknął ten drugi i machnął ręką tak blisko, że tasak zahaczył o wiszącą gęś. Wikos tylko patrzył, nie wtrącał się. Notatnik znów poszedł w ruch, zakręt rzeźników, zapach, krew, tłuszcz, sól, cebula, tłok, ale uporządkowany. Rynsztok poprowadzony głębiej, dwie jatki po lewej z krasnoludami, język niezrozumiały, lokalny, głowy świń wystawione jak ozdoby, dwa punkty z mięsem suszonym, trzy inne z solonym.
Dobrze, że nie jedliśmy więcej rano, mruknął artefakt. Albo byłby drugi raz. Skup się, jeszcze szkic, odpowiedział Wikos. Rozpoczął rysować. Kilka linii, ulica, perspektywa, stoły z mięsem, barykady ze skrzyń, cień, który padał od daszku, pochylenie bruku, obecność kotów, trzy jeden czarny. Wtedy jeden z krasnoludów odwrócił się i popatrzył na Wikosa. Ty, synek, co tam skrobiesz? Warknął. Wikos tylko podniósł notatnik. Szkice. Dla kartografa. Płaci. Krasnolud prychnął. No to rysuj, jeno nie łgij potem, że tu był smród, bo to zapach chleba na stole. Jasne, odpowiedział Wikos, z trudem tłumiąc uśmiech. I napisz tam, że my, chłopy z krwawych koryt, robimy najlepsze suszone ozory w tym przeklętym mieście. Dodał drugiego krasnoluda. Artefakt aż się zaśmiał. Najlepsze suszone ozory. Wklej to do mapy, parsknął. Legenda będzie jak znalazł. Wikos zapisał jeszcze kilka słów i zamknął notatnik. Mamy to, powiedział cicho. Trzeba wracać. Czas oddać robotę. I czas na grot. I może na te lepsze buty.